Słuch. Czy nie jest przyjemnie posłuchać śpiewu ptaków albo pięknej melodii? Dobrze jest usłyszeć miłe powitanie
Cześć, miło cię widzieć.
lub zaproszenie na pyszny obiad.
Obiad!
To, że słyszymy różne dźwięki, zawdzięczamy naszym uszom. Zewnętrzna część ucha, która zwana jest małżowiną uszną, zbiera dźwięki z otoczenia. Najważniejsze części ucha znajdują się wewnątrz głowy. Tam odbierane są dźwięki. Uszy są delikatne. Zbyt głośne dźwięki mogą uszkodzić słuch. Nie słuchaj głośnej muzyki przez słuchawki. Nie zbliżaj się do miejsc, w których panuje duży hałas. Jeśli na dworze jest zimno, zawsze przed wyjściem zakładaj czapkę, aby chronić uszy przed zimnem.